Co ja dzisiaj miałem robić? A, witam się wam wszystkich z tej strony Mikson M i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku. No, dzisiaj mamy lekcję ogólnie, elekcję. No, lekcję. Zapraszam was przy okazji do zasubskrybowania tego kanału, bo polecam, bo teraz są częściej filmiki wstawiane niż przez całe moje życie praktycznie. Dlatego tego, teraz właśnie moja pierwsza lekcja minęła. Boss. Pani nas się spytała, co, jakie ważne wydarzenia wystąpiły w dwa tysiące dwudziestym. I oczywiście pierwsza rzecz, jaka nadeszła, to
Koronawirus. Koronawirus oczywiście musi być na pierwszym miejscu.
ja, ja się nie pohamowałem na koronawirusie, tylko poszłem od razu wyż. Czyli walka tych, tych z U S A. No walka prezydentów Joe Biden i Donald Trump, bo przecież Joe Biden wygrał, no to wiecie, ja podsunąłem taki pomysł, żeby właśnie tak było, że właśnie o nim. No i no, tak to się robi. Takie like a boss. Nie, nie tak, nie tak. No i teraz będziemy mieli polskie, nie wiem, co jeszcze na polskim będę miał, zaraz się przekonamy. Polecam jeszcze raz, subskrypcja, będzie, będzie bardzo mi miło na serduszku. Dobra, lecimy. Już czekamy właśnie na lekcję, no. Kamerka, wszystko włączone. Teraz tylko czekać. Oczywiście laptop, laptop Asus. I teraz tylko, no. Na tą mordęgę. Oczywiście okularki są już założone. No wiecie, lekcja online. A ja jestem klasa wojskowa. Nie, no. Da. Ble. Mamy Uno. Nie proszę, co ja robię, jaki kretyn, kretyn, kretyn. Kto w ogóle chciałby takie coś w ogóle obejrzeć? Się lekcja zaczyna.
E, To znaczy, ja patrzę teraz na Librusie, bo pani na Librusie zawsze tam wysyła tematy i ostatni temat na Librusie to są hasła, pozy- e, hasła, hasła pozytywizmu w felietonie, temat pięćdziesiąt siódmy.
Dzień dobry.
Dzień dobry, nie, co ty, ja sobie dalej byliśmy. A to nie wiem, tylko mówię, jaki ostatni temat, jaki pani wysłała na Librusie. To tak, na Librusie tak, ale normalnie potem wpisuję e, w, w temacie normalnie wpisuję tak, jak jest rozkład e, i plan lekcji i tam widziałam u was, jakbym ominęła ocena społeczeństwa polskiego.
Od razu lekcje. Lekcje ważniejsze niż tego.
W ogóle lekcja się zaczyna, a ja nagrywam odcinek teraz. To ciekawe, jak oni pomyślą potem, jak, oni, jak któryś z nich by to zobaczył. O cholera. Teraz rozmawiamy też o Żydach, o Żydach rozmawiamy sobie. Jest godzina dziewiąta trzydzieści siedem, trzydzieści sześć. Tak to się wszystko planuje. Tak, na kijku sobie jestem. Żeby było, wiecie, żebym nie musiał tak klikać, żebyście takiej ręki nie było widać takiej. Mam rękę do ludzi. Tu jest moja foteczki, by, foteczki można zrobić. Znaczy już robiłem foteczki i wstawiłem na Instagrama. Lekcja jest, ale nie pokażę, bo jeszcze tego. Film, film, film mi usuną przez to.
Halo, czy dodzwoniłem się do YouTube'a?
Tak, w czym możemy pomóc?
A, no dobra, no to zbanujcie jego następny filmik.
Ale dlaczego?
Bo tak.
No ok.
Jest godzina dziewiąta trzydzieści dziewięć. Równie dobrze możemy sobie zrobić pogawędkę na lekcji, gdzie ja będę jadł. Nawet paluch to się nazywa. Hmm, no, niezły. A jeszcze mam takie arcydzieło. Sam to zrobiłem, jakiś ludzi kupą. I tutaj mam mój szkiełkę do nagrywania na przykład na telefonie. Zaraz wam tutaj pokażę. Robimy unboxing. O. Czekaj, wam na to na przykład. Znaczy on jest, po, on jest pobity cały. No ale coś tak, jak jest tu mój telefon, to tutaj na przykład podbijacie to, ustawiacie i macie lepszą jakość. Pokazywałem już to, już to pokazywałem podczas jednego z odcinków, możecie zajrzeć tam na dole. To była Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, to ja to zakładałem. Tak niechlujnie to zrobiłem i wszyscy mówili, że to nie wychodzi nic, że słaba jakość jest kompletnie. A ja mam taki fajny woreczek. Ale może zrobimy tak. Zrobimy domek z kart. Domek? <laughs>
Pamiętajcie jeszcze raz, że takie wiadomości gramatyki opisowej ze szkoły gimnazjum Obowiązują Was, kochane, te matury. Jakby nie
Run.
Pierwsza runda była nieudana. Domek się zupełnie rozwalił, bez żadnej przyczyny. Czas na rundę drugą.
Run.
Wiecie co, to raczej nie wyjdzie, więc to lepiej oleję. Ale jeżeli chcecie, żebym naprawdę ułożył taki domek z kart, ze wszystkich kart, a jest ich ile? Ile tu w ogóle ich jest? W ogóle ich jest. W skrócie bardzo dużo. Jeżeli postawić, zostawicie pod tym filmikiem bardzo dużo komentarzy, to następny filmik będzie taki, że zrobimy zrobimy na cały pokój tutaj taki wielki stos Lego. Taki, jaki ja przy tym nie bawię od lat. Chodzi o to, że zrobimy tutaj taki wielki domek z kart. Znaczy wie, wieżę. A tych kart jest troszkę sporo. Razy plus dwa. A to jeżeli dawajcie lajka, subskrypcję, jeszcze raz powiem wam i robimy to. Siema wszystkim, dalej jesteśmy. Mamy lekcję kolejną P P, podstawa przedsiębiorczości, tak zwana podstawa przedsiębiorczości. Gdyż ona polega na tym, że no, gadamy sobie o polityce dalej, ale z innej beczki. W ogóle jest taka sytuacja, wchodzę sobie na YouTube'a tak zwyczajnie, żeby sobie popatrzeć na, czy coś się zmieniło w tym moim filmiku. Bo przecież dzisiaj wstawiłem filmik właśnie, ten, który oglądaliście pewnie już zapewne. No i na tym filmiku, przed tym jak to wstawiłem, było trzysta, trzysta pięćdziesiąt subsk-, trzysta pięćdziesiąt pięć subskrypcji. trzysta pięćdziesiąt pięć subskrypcji. I nagle to się zmieniło, zgadnijcie na ile. Zobacz, jak ja to zobaczyłem, to prawie usiadłem na <laughs> usiadłem na twarz. Dostaliśmy dokładnie trzysta sześćdziesiąt jeden. Jest dosłownie nowy, sześć nowych subskrybentów, ale tylko dwóch mi się pojawiło. I tutaj macie ich przedstawionych. Pozdrawiam was bardzo serdecznie i liczę, że zostaniecie do końca na moim kanale. Normalnie aż mi serce, na serduszku mi się miło zrobiło, jak to zobaczyłem. Jeszcze Ocen na nowy semestr jeszcze żadnych nie dostałem, ale jaki mamy plan lekcji? Yy, dobra, to z tego wynika, że teraz będziemy mieli angielski, angielski, a potem niemiecki. Tu w ogóle jakaś nowa wiadomość dostałem na tym, na wiadomościach. Cieka, cia, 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 temat. A, dobra, to tylko temat. Uśmieszek. Niestety, jak się spodziewałem, no to właśnie stało się to, co się spodziewałem. Co, to, co wczoraj właśnie było. Wczoraj właśnie było. Wczoraj właśnie było, było. No a tak na serio, no to tak. Znowu śnieg jest dalej. Zasypki. I no. I nie da rady. A jest godzina już, mówię. Hmm. szesnasta trzydzieści dwa. A pytacie się, co ja robiłem? Jeżeli chcecie wiedzieć, co ja robiłem, patrzcie na to. No ja pierniczę, dlaczego nie mogę w ogóle wejść na nic na to? Chryste! Więc tak w skrócie wielkim to wszystko wyglądało, dlatego polecam jeszcze raz zasubskrybowania tego mojego kanału. Wreszcie, żeby był ten szary, szary przycisk, bo połowa moich obserwujących na YouTubie nie obserwuje mnie jednak. Tu są pokazane statystyki same. Połowa pięćdziesiąt cztery około to chyba właśnie moi obserwujący, a druga połowa to ci, którzy wchodzą, po obejrzą, ale już nie zasubskrybują kanału. Dlatego proszę cię, drogi widzu, zasubskrybuj proszę ten kanał, bo zrobisz mi miło na serduszku i mam teraz tego. No, mam kocyk, w którym spałem. I tak się on właśnie prezentuje. Jest moc. Dlatego jedźcie dużo warzyw.